Mikołaj ma taką specjalną skrzynię, w której jest ukryty świąteczny czas. Mikołaj raz w roku otwiera tę skrzynię, zagląda do niej i ten czas wypuszcza. I wtedy się okazuje, że mama ma trochę więcej czasu na pierniczki, na łańcuchy, na przytulanie, bo tego czasu ma więcej, magicznego. I wyobraźcie sobie, że w tym roku Mikołaj poszedł do tej, spojrzał na ziemię i mówi, dobra, to już jest ten czas, że trzeba go trochę uwolnić. Zagląda, a w pomieszczeniu, w którym ta skrzynia stała, na stole nic nie ma. Mikołaj się przestraszył, bo co to będzie? Na święta nie będzie czasu. Mama nie będzie miała czasu zrobić pierniczków. Elfy biegają, szukają. Każdy coś z nich wie, ale do końca nie wiadomo kto i co. Chcecie pomóc Mikołajowi? Tak?
Ja nie umiem czytać ani pisać.
No ale poradzisz sobie, słuchaj, taka fajowska mapa to chyba się przyda trochę, co?
Ale tutaj wszystkie nie mają krzyży.
Ale słuchajcie, bo tutaj jest podpowiedź.
No właśnie, ale trzeba.
Laponii, Finlandii.
Celem gry jest odnalezienie skrzyni, którą jeden ze zwierzątek skradł. Zadaniem dzieci jest rozwiązanie 5 zagadek, żeby mogły znaleźć zwierzę, które tę skrzynię przez przypadek zabrało.
Wielu ludzi nie ma czasu na wspólne spędzanie nawet weekendów. Dlatego to jest przede wszystkim przyświecający nam cel główny. Czyli żeby rodzice z dziećmi mieli czas na wspólną zabawę. A druga rzecz to zadania, które trzeba rozwiązać, są czysto logiczne, czyli trzeba trochę pogłówkować.
Na miejscu były okruszki ciasteczek migdałowych, a jest jedno zwierzę, które w ogóle ich nie je. Ono woli makowo-miodowe. Dlatego macie tutaj taką zagadkę teraz. Musicie zakryć litery A, C, B i L i wyjdzie wam, które zwierzę jest niewinne.
P, I.
Pingwin. Pingwin? Pewnie, że pingwin.
To jest jakby złączenie całej rodziny, żeby mogli razem przeżywać ten piękny czas i rozwiązywać zagadki. Dzieci tutaj przybiegają bardzo radosne, zadowolone, podekscytowane. Już jak mnie widzą z daleka, to pokazują palcem. Więc tutaj są ogromne, super emocje, takie jak radość i szczęście.
Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałam się, że aż tyle spotkam tutaj osób i aż tyle będzie w ogóle chętnych do wzięcia udziału w naszej grze, bo naprawdę stojąc tutaj właśnie, <laughs> spełniając rolę elfa, bardzo dużo osób się przewija, bardzo dużo osób przychodzi i to jest na pewno bardzo pozytywne.
Brawo, chłopcy, rozwiązaliście zagadkę! Tak, więc zapraszam Was do Mikołaja.